Cześć, tu Królikomania. W dzisiejszym odcinku będziemy dopuszczać samca do samicy. No i żeby były młode. Oto tą dopiero przed chwilą wyjąłem. Tą będziemy brać. Tą będziemy brać. No i sprawdzimy. Zobaczymy, czy ma silną ruję. Na razie się boi, jakby nie chciała być niedostępna. Poczekajmy. Pokażę wam kolejny filmik jutro, jak będę ją wyjmował i dopuszczał kolejną samicę do barana, olbrzyma barana, do belgijskiego barana, do samca. Nie do tego, tylko mam też drugiego. Więc papa, zostawiajcie subskrypcje i łapki.